No i druga próba startu. Tym razem poszły już wszystko zgodnie z przepisami. Mocno. Konie zgrupowane. Pierwszy raz przechodzą z dziesiątką Alrisha i uczeń Szczepan Mazur, który w tym sezonie we Wrocławiu wygrywał już trzykrotnie. Dziesiątka i szóstka. Alrisha i Air Force. Dziewiątka, Airbus, Airbus, nie Air Force, nie te linie lotnicze. Airbus na prowadzeniu. Na miejscu drugim Olimpia, idąca w barwach Radia Gdańsk w kryterium mediów. Na trzecim Alrisha. A zatem te z wyższymi numerami na razie dyktują warunki. Airbus, Alrisha i Olimpia. 9, 10 i 8 na przeciwległej prostej. Ale to jest 2000 metrów. To decydować będzie także moc. 9, 8, 10. Taka kolejność, no tak mniej więcej na półmetku. Bardzo blisko Lazim, w nim niektórzy upatrywali faworyta pod Darią Panczew. A zatem trójka jeszcze nie rezygnuje, dołączyła do Olimpii, do ósemki, do Airbusa, do dziewiątki i do dziesiątki do Alrisha. 9, 8, 10 i 3. Tak to wygląda u zwieńczenia przeciwległej prostej. Teraz pójdą po łuku na czwarte miejsce. Jedynka, czyli Gardan nam się pojawia. Na razie równo. Trudno wskazać, czy zwycięży Airbus pod numer 9, czy Olimpia numer 8, czy Alrisha dziesiątka. Mieczysław Mełnicki, trener obserwujący tutaj swoją klaczę, pełen optymizmu, także jeśli chodzi o obserwację tego, który zasiada na Alrisha, Szczepan Mazur. Teraz niczego przez chwilę nie widzieliśmy, bo te czapeczki z każdej strony innej i gdy będą na prostej, to już nie będziecie Państwo potrzebowali naszego komentarza. Airbus dziewiątka, ósemka Olimpia, Alrisha dziesiątka, tak wchodziły w łuk. Lazim doścignął tę czołówkę i Gardan też był blisko. Już są na Państwa oczach. Bardzo blisko, Eon jeszcze się pojawia. Eon z numerem 5 zachował dużo sił i teraz już mamy kolejność w celowniku. 6, 2, 3, 10. 6, 2, 3, 10, 1, 9.